Witam Państwa bardzo serdecznie. Moim gościem jest doktor nauk medyczny Zbigniew Król, zastępca dyrektora do spraw klinicznych i naukowych Centralnego Szpitala Klinicznego M S W I A w Warszawie. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktor, dzień dobry państwu.
Pod koniec grudnia rozpoczęły się masowe szczepienia przeciwko koronawirusowi. Szczepieniem w etapie zero został objęty personel medyczny. Już od piętnastego stycznia seniorzy powyżej osiemdziesiątego roku życia będą mogli zapisać się na listę szczepień. Z kolei dwudziestego piątego stycznia zaczną się szczepienia populacyjne dla osób powyżej siedemdziesiątego roku życia. Jak pan ocenia jak do tej pory Narodowy Program Szczepień przeciwko koronawirusowi?
No ja mogę ocenić tylko z perspektywy naszego szpitala, bo to jest jak gdyby ten, to miejsce, gdzie zarówno rozpoczęliśmy rzeczywiście dwudziestego siódmego grudnia pierwsze szczepienia, jak i do tej pory zarówno personel, jak i osoby, które są z tej kategorii zero. Wyszczepiliśmy już z tego, co się dowiadywałem jeszcze wczoraj, ponad sześć tysięcy no, pacjentów, tak? Osób zdrowych oczywiście, czyli tutaj to są szczepienia populacyjne, w związku z tym staram się unikać mówienia pacjentów, co też pewnie wszystkim bym polecał. sześć tysięcy szczepień zostało wykonanych. Jeśli chodzi o personel szpitala, to tutaj kończymy analizę w tym tygodniu, ponieważ jeszcze, tak jak to dzisiaj nawet rano na odprawie z ordynatorami rozmawialiśmy, że już takie pojedyncze osoby, które bądź też po chorobie, bądź z urlopu, znaczy nie były dostępne. Ten, ten wskaźnik szczepień jest wysoki, bo tak z tych rozmów wynika, że pewnie dziś około dziewięćdziesiąt procent ludzi ze szpitala zostało zaszczepionych, także jesteśmy z tego niesłychanie dumni. Będziemy to oczywiście weryfikować, bo pewnie wszystkie te dane będą takie dokładne wtedy, kiedy zostanie stworzony raport ze szczepienia. No a też od ubiegłego tygodnia, czy nawet jeszcze z poprzedniego, pod koniec poprzedniego, bo to zahaczało o weekend, rozpoczęliśmy szczepienie pozostałej grupy z tego obszaru zero.
Z naszej perspektywy tutaj Narodowy Program Szczepień funkcjonuje ok. Oczywiście tutaj są takie problemy logistyczne typu termin dostaw, czy też termin, bo tutaj chodzi o godziny tak dokładnie, to już mamy wyregulowane. Początki były takie, że musieliśmy się uczyć komunikowania z hurtownią. W tej chwili to już jest jakby sprawa bardzo wystandaryzowana, czy powiedzmy stabilna. Zamawiamy szczepionki do czwartku danego, danego tygodnia. W poniedziałek otrzymujemy dostawy, tak żeby po prostu na cały tydzień, do tej pory łącznie z sobotą i niedzielą. No w tej chwili chcemy w zasadzie przez sześć dni szczepić, z tym, że jeżeli będzie więcej tych szczepionek, to oczywiście uruchomimy, uruchomimy również siódmy dzień. Niemniej jednak przy tej ilości, jakie mamy, to wystarcza. Tak myślę, że jak już dojdzie do tego, że szczepionka będzie również tych innych firm dostępna, nie tylko ta obecna szczepionka Pfizera, no to wtedy pewnie ten okres jak gdyby oczekiwania na szczepionkę trochę się zmniejszy. No, też jestem ciekaw, jaki będzie.
Ilu lekarzy w C S K M S W I A się już zaszczepiło?
No, czy tutaj mamy cały personel, w związku z tym problem z takim raportem jest o tyle trudny, że identyfikujemy po prostu przy tych raportach, które w ramach gabinetu gov kropka p l są, że tak powiem, możliwe do ściągnięcia. Musimy zweryfikować, bo tutaj identyfikujemy osobę i PESEL, tak? To tutaj nie ma, nie ma funkcji, nie ma zadania. Wszyscy, którzy mieli skierowania, na początku to byli tylko lekarze i, i pielęgniarki, w związku z tym to i tak jest grupa wymieszana. Myślę, że tutaj w gronie lekarzy, jak rozmawiamy, no to chyba nie spotkałem nikogo, kto deklarował, że nie zaszczepił się. Nie chcę mówić, że to sto procent, bo pewnie takiego odsetka nie osiągnęliśmy, ale większość zdecydowana i to myślę właśnie bliżej dziewięćdziesiąt procent czy ponad dziewięćdziesiąt procent w gronie lekarzy, podobna grupa pielęgniarek. Znaczy myślę, że te osoby, które pracowały w szpitalu od samego początku z pacjentami z kowidem, są zdecydowanie takimi osobami świadomymi, że zaszczepić się trzeba, tą odporność nabytą dzięki temu zabiegowi Po prostu cenimy, tak? W związku z tym raczej jestem spokojny, że ten wskaźnik będzie zdecydowanie wyższy.
Panie doktorze, we wtorek szef kancelarii premiera, pełnomocnik rządu do spraw szczepień przeciwko koronawirusowi Michał Dworczyk poinformował, że ponad trzysta tysięcy osób zostało już zaszczepionych. Jak pan ocenia tempo szczepień?
No chciałoby się oczywiście więcej, to znaczy to jest, to jest rzecz taka, że systemowo jesteśmy gotowi na zdecydowanie większa, większy zakres. My w tej chwili, patrząc na ten tryb dostaw, te zamówienia plus osoby, które chcą się u nas szczepić, bo to taką grupę z tego personelu zerowego mamy, no to wydaje się, że po prostu można by było to jak gdyby przyspieszać w momencie dostawy szczepionki, tak? Bo, bo generalnie potencjał tutaj do wyszczepialności jest nieco większy. On będzie jeszcze większy, jak już szczepienia będą wykonywane przez gabinety lekarzy rodzinnych. Myślę, że tutaj te szczepionki, które będą następnie wchodziły, no to też jak gdyby zdecydowanie przyspieszą. trzysta tysięcy to jest mniej więcej wyszczepienie, z tego co pamiętam, jest około praktykujących sto pięćdziesiąt tysięcy lekarzy, około czterysta tysięcy pielęgniarek. No to można, że tak powiem, do tego poziomu odnieść, czyli wychodziłoby na to, że w gronie samych lekarzy i pielęgniarek osiągnęliśmy ten wskaźnik ponad pięćdziesięcioprocentowy. To, to, to też trudno tutaj tak jak gdyby jednoznacznie ocenić, bo trzeba byłoby dokładnie sprawdzić, w której grupie zawodowej, jakie te osoby zostały wyszczepione. Niemniej jednak trzeba, ja nie wiem, jakie były dostawy, tak, tutaj dlatego też trudno mi dyskutować. Jeśli było to w tym czasie dostarczone trzysta tysięcy szczepionek i wykonanych trzysta tysięcy, to znaczy trzysta tysięcy dawek szczepionek i wykonanych trzysta tysięcy szczepień, no to jest ok. Problem ze szczepionkami zarówno Pfizera, jak i tutaj drugą szczepionką, którą mam nadzieję będziemy też już mieli jeszcze w tym miesiącu, myślę, mieli w Polsce, polega na tym, że potrzebne są dwie dawki. W związku z tym, tak jak początkowo dyskutowaliśmy, żeby po prostu po podaniu pierwszej dawki rezerwować od razu drugą, no ale to był zawsze kłopot.
Panie doktorze, ale wiele osób zastanawia się nad tym, jak wygląda szczepienie przeciwko koronawirusowi pod względem logistycznym. Przypuśćmy, że osoba, która była zapisana na szczepienie, nie przyjdzie. To co wtedy? Czy w tej sytuacji dzwoni się do kolejnej osoby z listy i zaprasza się ją na szczepienie? Jak to wygląda?
No tak, no my generalnie tutaj ta, ta logistyka zaczyna się w momencie Zamówienia szczepionki w naszym przypadku ona jest przygotowywana w aptece. W związku z tym codziennie rano jest określona liczba tych szczepień na każdy z punktów szczepień. Naszych pracowników, pracowników szpitala szczepiliśmy w oddziałach, czyli tutaj w gabinetach zabiegowych tych oddziałów i konkretne liczby były rano, że tak powiem, ustalane. Wydolność jak gdyby apteki jest bardzo wysoka. Tutaj wielki szacunek dla farmaceutów pracujących w naszej aptece, ze względu na to, że codziennie rozdzielają te fiolki na około pięciuset, a nawet więcej dawek. Od przyszłego tygodnia tych dawek będzie nawet ponad tysiąc. W związku z tym ta liczba była przekazywana na oddziały. Jeżeli na oddziale nie było zaszczepione, mamy na to około do, do sześciu godzin, czy powiedzmy tutaj po wyjściu z apteki do pięciu godzin. Jeżeli nie było konkretnej osoby albo była zdyskwalifikowana, co też się zdarza, zdyskwalifikowana przez lekarza ze względu na przykład na stan zdrowia, no to wówczas, wówczas następna osoba była dopraszana. Zdarzały się sytuacje takie, że ściągaliśmy z domu pracowników, dając im tą taką możliwość zaszczepienia w danym dniu, jeżeli to było możliwe. No i tutaj szczepionki się nie marnują, w sensie to wykorzystujemy każdą z dawek. Na te sześć tysięcy wykorzystaliśmy wszystkie. Wczoraj słyszałem o takim, takim, takim przypadku, takiej sytuacji, gdzie osoba, która miała być zaszczepiona, po prostu nie zdążyła dojechać, ale to musimy tam po prostu posprawdzać. To natomiast szczepimy również osoby spoza naszego szpitala i tworzymy coś w rodzaju listy rezerwowej, czyli na dany dzień przy skali powiedzmy pięciuset szczepień dziennie przygotowywujemy około od pięćdziesięciu do stu osób, dopytujemy z następnego dnia, czy są w stanie dojechać do punktu szczepień po prostu w momencie, kiedy no, dana osoba bądź nie przyjedzie, bądź nie będzie mogła być zaszczepiona ze względu na zdyskwalifikowanie od szczepienia przez lekarza.
Panie doktorze, czy w najbliższym czasie medycy będą szczepieni szczepionką firmy Moderna? Jeśli tak, to jaki będzie plan? Czy jeśli pacjent zostanie zaszczepiony szczepionką Pfizera w pierwszej turze, to czy w drugiej turze będzie musiał być zaszczepiony szczepionką tej samej firmy, czy też będzie mógł być zaszczepiony szczepionką innej firmy? Jak to wygląda?
Tutaj na to drugie, drugi obszar pytań, tak? Nie ma żadnych badań przeprowadzonych na wymienność szczepionek, stąd też no my na pewno tutaj podjęliśmy decyzję, że będziemy szczepić tą samą szczepionką. Chcemy też, ponieważ no skala jest duża, tak? Jeżeli tutaj chcemy zaszczepić codziennie około tysiąca dwustu osób, to znaczy, że w momencie drugiej dawki musimy po prostu również zaszczepić te osoby, które już trzy tygodnie wcześniej miały wykonaną szczepionkę. Także jeżeli jest taka możliwość, będziemy chcieli w C S K szczepić szczepionką Pfizera, ponieważ od niej zaczęliśmy. Jeśli chodzi o Modernę, no to znaczy no nie ma raz badań, tak, a dwa, mimo tego, że jak gdyby obie szczepionki są na tej bazie M R N A przygotowane, natomiast ani jeden producent, ani no, my jako lekarze nie chcemy rekomendować szczepienia wymiennego bez bardzo, że tak powiem, ściśle przeprowadzonych badań. Ale po drugie też chyba nie ma takiej potrzeby.
Mamy zatem nadzieję, że szczepienia będą przebiegać sprawnie i pomogą nam w skutecznej walce z pandemią. Dziękuję panu bardzo za rozmowę, a państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo.